Moduł dodatkowy powiadomienia umożliwia automatyczne wysyłanie mailowych wiadomości o zbliżającym się terminie ważności ubezpieczenia pojazdów lub jego upływie przeterminowaniu. Aby korzystać z modułu, skontaktuj się z zespołem wsparcia. Możesz to zrobić w szybki sposób, klikając ikonę ze znakiem zapytania na granatowej belce po lewej stronie, wybierając adres e-mail. Gdy moduł zostanie uruchomiony na naszym koncie, powinniśmy zrobić trzy rzeczy. Skonfigurować moduł powiadomień, dodać przy pojazdach informacje o ubezpieczeniach, dodać adresy e-mail kontrahentów. Przejdźmy do podstawowej konfiguracji. W menu po lewej stronie kliknijmy niebieską ikonę z zębatką przy naszym imieniu i nazwisku. Następnie z kolumny ustawienia modułów wybierzmy powiadomienia. Przejdźmy do zakładki FLOTa. Znajdują się tam trzy pola. Konto. Wybieramy adres e-mail, z którego będą wysyłane powiadomienia. Jeżeli chcemy użyć innego niż obecne na liście, należy go dodać w ustawienia komunikator. Powiadomienie, gdy liczba dni. Ustalamy, ile dni po lub przed terminem ubezpieczenia dodanego przy pojeździe system ma wysyłać wiadomość. Jeżeli chcemy wysyłać powiadomienie 2 dni przed terminem, wpiszmy -2. W dniu terminu wpiszmy 0. 2 dni po terminie wpiszmy 2. Jeżeli chcemy, by powiadomienia były wysyłane kilkukrotnie w różnym czasie, wpiszmy je po przecinku bez spacji. Wtedy klient otrzyma wiadomość 2 dni przed, w dniu terminu płatności oraz 2 dni po nim. W polu podpis wpiszmy np. nazwę firmy oraz dane kontaktowe. Kliknijmy podgląd przykładowej wiadomości poniżej. Zobaczymy, jak będą wyglądać powiadomienia. Wiadomości będą wysyłane do nas, jeśli to nasz pojazd, lub do kontrahentów, do których przypisany jest pojazd na dodany adres e-mail firmy. Ustawmy ważność ubezpieczenia dla jednego z pojazdów. W bocznym menu kliknijmy FLOTa. Wybierzmy jeden z pojazdów, na przykład ciężarówka kontrahenta Solid Transport. Następnie przejdźmy do zakładki ubezpieczenia. Kliknijmy Dodaj i uzupełnijmy informację o rodzaju ubezpieczenia i terminie ważności. Kliknijmy Zapisz. Dodaliśmy informację o ubezpieczeniu pojazdu. Przejdźmy do szczegółów kontrahenta Solid Transport, aby sprawdzić, czy mamy dodany adres e-mail. Kliknijmy nazwę organizacji, a następnie ikonę lupki. Kliknijmy ikonę ołówka w prawym górnym rogu. Pole e-mail w formularzu jest puste. Uzupełnijmy je adresem, na który powinny być wysłane powiadomienia.
Kliknijmy Zapisz. System codziennie rano sprawdza wszystkie dodane ubezpieczenia w module FLOTa i wysyła powiadomienia do kontrahentów, jeżeli spełniony jest warunek liczby dni, który ustaliliśmy w ustawieniach. Oto przykładowa wiadomość, jaką otrzyma kontrahent. Skorzystaj z bezpłatnej konsultacji i dowiedz się, jak CargoLink usprawnia pracę i zwiększa zyski. Link znajdziesz w opisie. Polub film i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z nowościami w CargoLink.